Czy zdarza Ci się czasem, że myślisz o rzeczach, na które nie masz wpływu? Opowiem Ci dzisiaj o takich pięciu aspektach, jak odzyskać kontrolę nad swoim życiem. I opowiem Ci, dlaczego jest to takie ważne. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zostań ze mną. Kontrola nad własnym życiem jest bardzo ważna. I tutaj pewnie Cię nie zdziwię, ale osoby, które osiągają swój sukces nie tylko finansowy, biznesowy, relacyjny, sukcesy sportowe, zawsze powtarzają, że takie, to w psychologii się tak nazywa umiejscowienie kontroli, czyli to na, nasze poczucie, że mamy kontrolę nad swoim życiem, to oni wskazują, że w takiej skali od jednego do dziesięciu jest na poziomie siedmiu ośmiu punktów. I co to znaczy? Posłuchaj, dzisiaj na przykład za oknem mamy pochmurną pogodę, jest chłodno, słyszałem nawet, że w Tatrach spadł śnieg, więc pewnie dlatego ta, to załamanie pogody. I teraz chcąc pójść na spacer, oczywiście nie będę miał wpływu na tą pogodę, jaka ona jest, ale na to, jak się ubiorę. Jeżeli jest pochmurno, być może padnie deszcz, więc będę mógł zabrać parasol, odpowiednie obuwie i tak dalej, i tak dalej. Nie skupiam się na tym, że pogoda jest jaka jest, no bo właśnie tak jak powiedziałem, ona jest jaka jest i tego nie zmienię. Ale już mam wpływ na to, jak się ubiorę, jak się o siebie właśnie zatroszczę, żeby mi było komfortowo na tym spacerze. I tak samo jest na przykład z finansami, z obecną sytuacją wysokiej inflacji, coraz droższych produktów. Ta sytuacja jest, ja jej nie zmienię. Mamy bardzo nikły na to tak naprawdę wpływ, bo większość to są decyzje na szczeblach dużo wyższych, rządowych, bankowych, banków centralnych, dodruków pieniędzy, prawda? I nie masz na to wpływu. I teraz wkurzać się na tą sytuację, no jest bez sensu. Co mi, co mi to da? Jedyne co mogę raz na cztery lata tutaj pójść na wyboru i, i, i oddać swój głos na, na inną partię rządzącą. Natomiast poza tym nie mam na to wpływu. I teraz takich pięć rzeczy, które pomogą Ci właśnie nie skupiać się na problemach, a szukanie rozwiązań, które Ci właśnie pomoże odzyskać taką kontrolę, poczucie tego, że Ty jesteś sprawczy, że jesteś odpowiedzialny za swoje życie, nie, że nie życie Ci się przydarza jakoś tam, coś się dzieje i Ty nie wiesz, tylko po prostu będziesz miał takie poczucie, że to Ty kontrolujesz, tak jak wcześniej powiedziałem, nie wszystko, ale w większości to, co Ty chcesz w swoim życiu mieć. I takim pierwszym punktem to skupianie się właśnie na rozwiązaniach. Tak jak już tutaj podałem te dwa przykłady, czy to z pogodą, z finansami, ale tak będzie właśnie ze wszystkim. Możemy się właśnie wkurzać na daną sytuację, tylko to, że będziemy oddawać czemuś taką emocje, energię, będzie to nas pochłaniało, czy właśnie drugiej osobie, z którą rozmawiamy, nie? Też ktoś nas, ktoś ma, ktoś nas wkurza, ale powiedzmy, że on taką osobą jest. Teraz wkurzenie się na taką osobę nic nam nie da. My możemy podjąć decyzję, żeby na przykład nie spotykać się z taką osobą lub porozmawiać, że tobie się to na przykład nie podoba, że w ten sposób rozmawia i tak dalej. Więc znowu mamy poczucie takiej sprawczości, że to my jesteśmy odpowiedzialni, a nie, że ta osoba pojawiła się, to ja muszę z nią rozmawiać, prawda? W każdej chwili po prostu możesz obrócić napięcie i wyjść. Oczywiście w kulturalny sposób. Więc tutaj pamiętaj, żeby skupiać się na rozwiązaniach. I tak powiem Ci, że właśnie jest to mega istotne, bo ja sam zauważyłem właśnie po sobie, że często jak my wpadamy w taką rutynę życia codziennego, to wpadamy w te nasze automatyzmy. Tak jak w poprzednim filmie mówiłem, żebyśmy właśnie byli tacy bardziej uważni, to żeby nie wpadać właśnie w te automatyzmy, bo teraz jeżeli właśnie im się poddamy, to będziemy działać i często właśnie będą powracać te takie schematy, które były w naszym życiu nieodpowiednie i my ich nie chcieliśmy, prawda? Więc tutaj warto usiąść sobie po prostu na spokojnie, ciszy, wypisać problem, jaki aktualnie mam, z czym się zmagam, poszukać jak, najwa- jak najwięcej rozwiązań na dany problem i nie, nie szukaj takich oczywistych rozwiązań, tylko usiądź i wypisz ich przynajmniej dziesięć, bo zazwyczaj te najlepsze pomysły to będą właśnie pod koniec tej twojej listy, więc im więcej też wypije, wypiszesz, tym więcej fajnych pomysłów będziesz miał. Więc tutaj pierwsze właśnie to skupianie się na rozwiązaniach. Kolejna sprawa to przejmowa- przejmowanie odpowiedzialności, czyli to, że ja jestem odpowiedzialny za swoje życie, że to ja mam sprawczość, nie to, że ja reaguję tak, jak przyniesie los, tylko ja mogę zareagować na to, co się dzieje w odpowiedni sposób. To Budda powiedział, że ty otrzymujesz prezent, ty go możesz znowu przyjąć albo możesz go odrzucić. I teraz właśnie, czy ta dana sytuacja, z którą się mierzysz, czyli ten przysłowiowy prezent, o którym teraz wspomniałem, ty go przyjmujesz, czy zareagujesz i na przykład, czy go odrzucisz, czy zmienisz decyzję, zmienisz inaczej plan, podejście, więc tutaj bądź odpowiedzialny właśnie za swoje decyzje, za to, co w Twoim życiu się dzieje, bo pamiętaj, że problemy też każdemu będą się przytrafiały, bo będziemy mieli gorsze dni, lepsze, ale rozwiązania zawsze znajdą się na problemy, więc warto też właśnie nawiązując do kolejnego punktu, czyli znajdź wsparcie, spotkać się na przykład ze specjalistą, który pomoże Ci dany punkt rozwiązać, bo wsparcie, możemy tutaj znowu wsparcie mieć w najbliższych, ale też właśnie szukać wsparcia od ludzi, którzy znają się dobrze w danym temacie. Ponieważ tutaj często na przykład jeżeli ja spotkałbym się z Tobą i rozmawialiśmy na temat finansów, moje doświadczenie, nie tylko właśnie rozmowy, ale to teoretyczne, no bo książki, kursy w połączeniu z doświadczeniem, mam inne różne perspektywy spojrzenia na Twój problem i znalezienia rozwiązania. A my niestety często jest tak, że jesteśmy, wiecie, taki mamy klapki na oczach i tylko patrzymy gdzieś w jeden punkt, że to jest tylko rozwiązanie, a spotykając się właśnie ze specjalistą, który ma szerokie, szerokie takie pole widzenia, poda Ci na przykład kilka takich rozwiązań, jak można Twój problem rozwiązać i dzięki temu będziesz miał więcej, więcej tutaj opcji, jak daną sytuację zmienić. Kolejna sprawa to zdefiniuj swoje cele. To jest jeden z ważniejszych tematów i pewnie tu nieraz pojawi się na tym kanale. Ja jeszcze kilka lat temu, gdy właśnie nie miałem takiego właśnie myślenia, że mogę wszystko, nie miałem odpowiednich ludzi, bo poznałem ludzi, którzy mi pokazali w ogóle, że moje myślenie, to co ja chcę osiągnąć, jest bardzo realne, więc zacząłem się właśnie wgłębiać w to wszystko. Zrobiłem taką wizję swojego życia, co ja w ogóle chcę w tym życiu osiągnąć. I wiecie co? Dzisiaj jestem przeszczęśliwy, ponieważ wreszcie wiem, co ja chcę od życia i zmierzam w tym kierunku. Mam taki swój sens istnienia, to co ja chcę osiągnąć. Między innymi po to jest ten kanał tutaj, ponieważ zauważyłem, że pomogłem sobie, yy, ogarnąłem właśnie sprawy, powiedzmy, takiej kuwety, czyli tutaj problemów koło siebie. Zacząłem wgłębiać się w to wszystko i dzięki temu powstał właśnie yy, projekt Myślące Pieniądze, który chce pokazać właśnie, jak ważne jest tutaj myślenie i nasza psychika i cele poniekąd jest związane z tym właśnie, jak ty myślisz, jakie masz podejście do tego wszystkiego. Cele są bardzo istotną y, rzeczą. One często nie tak, że sobie wypiszesz, że tam coś chcesz, tylko żeby ten cel faktycznie był taki twój. Żeby też nie było, że później się z nim boksujesz i na siłę musisz i wiesz, i masz tam jakiś cel i ty go na siłę i ci nie wychodzi, ale ty sobie go tam wypisałeś i chcesz go koniecznie osiągnąć. Tylko jeżeli to jest cel, który jest połączony z twoimi wartościami w życiu, który, które wyznajesz, to będzie ci dużo łatwiej, bo owszem, w życiu, tak jak u mnie, są lepsze i gorsze dni. Wtedy, gdy jest właśnie gorzej, to ja wiem, że po pierwsze to przeminie, a po drugie jakby te cele nie dezaktywują się, ponieważ To są moje wartości, jak zdrowie, wolność, więc tymi rzeczami kieruję się, tymi wartościami kieruję się właśnie przy wyborze swoich każdych decyzji właśnie, czy podejmuję jakieś decyzje finansowe, później będzie Ci dużo łatwiej, bo jeżeli na przykład chcesz zbudować swoją wolność finansową i odkryjesz, kurczę, to jest faktycznie to, co ja bym chciał osiągnąć w życiu, być takim niezależnym, żeby móc odpowiednio zadbać o rodzinę, żeby żyć na odpowiednim poziomie, żeby móc podróżować, spełniać swoje marzenia, być po prostu taką lepszą, lepszą osobą. I to mi może dać właśnie taka wolność. Wolność jako wartość, która przekłada się na finanse. Wartością mogą być na przykład dzisiaj dla Ciebie pieniądze. Powiem Ci, że w Polsce szczególnie jest to temat tabu, więc ciężko jest czasem z ludźmi na ten temat tak szczerze porozmawiać. Natomiast pamiętaj, że pieniądze mogą być Twoją wartością i to nie będzie nic złego. Dlaczego? Ponieważ dzięki pieniądzom możesz stać się lepszą osobą, być coraz lepszy w danej dziedzinie, czy to właśnie zawodowej, czy budowania kariery, ale możesz lepiej zadbać o swoje zdrowie, o swoją rodzinę, o swój rozwój taki wewnętrzny, osobisty. Będziesz mógł po prostu zainwestować w wiedzę, w mentora, który Ci pomoże osiągać dużo lepsze rezultaty. I ostatni punkt, pracuj nad swoim rozwojem osobistym. Nie w taki coachowski sposób, bo często okazuje się, i tutaj już powstał taki mini artykuł też na moim portalu, który, który jest podlinkowany, o tym, że niektóre tematy, które pojawiają się właśnie w takim szeroko rozumianym rozwoju osobistym, niektóre rady, powiedzmy, mogą być dla Ciebie szkodliwe. W moim odczuciu rozwój osobisty to nie jest tylko to, że tak jak widzisz, no są książki, owszem, ale to nie chodzi o, o tylko czytanie książek i szkolenia, kursy i tak dalej. To nie jest, to nie jest rozwój osobisty. Rozwój osobisty to faktycznie stawania się tą przysłowiowo dużą, lepszą osobą z dnia na dzień. Jeżeli mam jakiś swój cel, chcę go osiągnąć, chcę zrealizować, mam jakąś wizję życia, do której e, chcę mierzyć, to w tym pomoże mi właśnie poznanie siebie. Tym jest rozwój osobisty. Poznaniem siebie, swoich umiejętności, skilli, bo tak, jeżeli na przykład będę miał, jak w poprzednim punkcie, określone swoje cele zgodne z wartościami i będę w tym kierunku właśnie swoje skille rozwijał, to będzie mi dużo prościej i łatwiej osiągnąć te cele. Znajdę na przykład pracę, którą bardziej lubię, ponieważ na przykład wypiszę sobie na kartce, ale to właśnie wynika też z tej takiej uważności, o której mówiłem, żebym sobie wypisał, w czym ja jestem dobry, co mi najlepiej wychodzi.
To mi nie wychodzi, to może temu nie będę poświęcał. Skupię się na tych swoich, skoro już mam takie mocne strony, to będę rozwijał je jeszcze lepiej, żeby być jeszcze, jeszcze lepszy. Poznam swoją osobowość, jak pracuję, czy jestem introwertykiem, czy może bardziej lubię właśnie przebywać z ludźmi. Być może właśnie lepiej pracuje mi się samemu. Może tutaj nie lubię podejmować zbytniego ryzyka, więc będę musiał dostosować swoje wybory. Zauważysz po prostu, rozwijając się, co ty właśnie faktycznie, co w twoim wnętrzu, co ci pozwala właśnie być taką, taką fajniejszą, lepszą osobą. Te pięć rzeczy pomoże ci w takim przejęciu kontroli nad swoim życiem, odzyskanie władzy. Władza może się źle kojarzyć, ale będziemy mieli taką władzę nad swoim życiem. Mam władzę, to jestem ja i moje życie. Jeżeli podobał Ci się ten film, to zostaw lajka, kliknij tam dzwoneczek, subskrypcję i te wszystkie inne rzeczy, o których pewnie już nieraz słyszałeś, ale to tylko po to, żeby ten kanał został promowany i żeby YouTube tam swoimi super algorytmami mógł dotrzeć do szerszej ilości osób, być może takich jak Ty, chcących coś więcej. Dzięki za dzisiaj i widzimy się następnym razem. Cześć!